Ten dźwięk, widzowie, denerwować mnie zaczyna. To wyje to samo, co wtedy. To jest tamtąd nowa syrena. Nowa syrena ponoć teraz ma tak brzmić. Jeszcze ta stara na raz wyje. Bo ta syrena kiedyś inaczej brzmiała, widzowie. Teraz zmienili na nowy. Dobra. To jest stara syrena już. Ej, a co jak mają dwie na raz wyć, widzowie? No to była przesada, nie, to przesada by była. Ale super, widzowie, super. Nie, jednak nie super. Jednak nie super. Teraz ja sobie będę tak po domku chodzić, a to będzie wyć. Teraz, widzowie, to sobie tak będę chodzić po domku, a to będzie wyć. Nie. Zaraz zacznie ta nowa wyć, widzowie. Bo to wyje stara teraz, widzowie. To jest stara. To jest stara syrena, zaraz my zacznie nowa znowu. Tak zacznie. Halo, nowa, wyj! Mówiłem, że będzie wyć też nowa. Mówiłem, że nowa też będzie wyć, tak. Mówiłem, widzowie, że nowa będzie wyć. Tak brzmi nowa. Ta stara normalnie brzmi jak syrena, a ta nowa, no to... Dobra. Ja tu nagrywać nic nie zamierzam dla was. Będzie se to wyć, po prostu będzie se to wyć i wyć, widzowie. No to, no nara, widzowie, nara!